Ukraino, oddawaj tereny. Czekaj, co? Przegięłaś, Polsko. Ukraino, teraz to mnie wkurzyłaś. Przepraszam, Polsko. No i nie dało się tak od razu. Muszę zaatakować Ukrainę. Rosjo, ty też mnie atakujesz. Jak widać. W końcu się pozbyłem tego Ukraińca. Białoruś, oddawaj mi swoje tereny. Nigdy. Białoruś, dołącz do mnie natychmiast. Dobrze, Rosjo. Litwa, dołączysz do mnie. No okej. Teraz mogę wypić herbatę. Łatwo, Estonio, oddawajcie teren. Nigdy. Muszę pomyśleć, jak zniszczyć Polskę. Norwegio, Finlandio, dołączycie do mnie. Czemu nie? Może bym się do Polski dołączył. Polsko, mogę się do ciebie dołączyć. No dobra. Teraz mogę zacząć zbierać wojska. Danio, dołączysz do mnie. Jasne. Mógłbym zaoferować Polsce, bym do niej dołączył. Polsko, chcę do ciebie dołączyć. Okej. Dobra ta herbata od Brytanii. Polska, ja z Słowacją i Węgrami chcemy dołączyć. Dobra, pora zacząć szykować się na wojnę z Rosją. Rosjo, przygotuj się na twój koniec. Polsko, nie pomyliło ci się coś przypadkiem. Rosjo, przegięłaś, teraz to mnie wnerwiłaś. Przepraszam, Polsko, tylko mnie zostaw, dobra. Chiny, pomożecie mi zaatakować Polskę, no dobra. Radzę ci, Polsko, nie atakować. Dobrze, tylko mnie zostawcie. Francja, co ty robisz? Naprawiam Europe. Horus pokus czary mary, niech Europa wróci do normalnych. Jak do dobrze być w moim Berlinie.